One shot, one kill.
An ally has been slain. Shut down.
Hej, cześć! Z tej strony Soulson i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Mobile Legends Bang Bang w serii Mayhem. Dlaczego postać jest OP na Mayhemie? Szybkie omówienie teamów zanim znikną. Mamy Harley'a, Nanę, Clockwork Mate, Summer Party Akaya z Lights, no gdzieś tam numer 1 i Johnsona. I gram przeciwko Selenie, Aldousowi, Franco, Lokomotywie, Hayabusowi i Estesowi, czyli mają Dream Team, my mamy mnie. I fajny skin do Nany, więc nie powinniśmy tego przegrać. Oczywiście, jak mógłbym na Mayhemie nie zagrać Miyą moją drogą, kochaną, która jest moim, no takim średnim mainem, w sensie, że może nie jest mainem, ale nie jest też jakoś super słabą postacią.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. All troops deployed.
One shot, one kill.
Jest tak mocno, mocno średnia dla mnie, w sensie, że jest pretendentem, ale się nie mogłem wysłowić.
I can hit you and let you die in a mile away.
Jest pretendentem do maina, ale dużo jej brakuje, żeby być naprawdę super. Aldous się w nas bija już, patrzcie. Myślałem, że się będzie w nas bijał, fajnie by było w sumie.
An ally has been
Miya. Miya z tego co wiem. Dlaczego jest OP na Mayhemie? Bo jest wiecznie niewidzialna. Dlaczego? Za chwilkę wam pokażę, tylko użyjemy Inspire'a i Ulta, żeby wziąć tę wieżę jak najszybciej. Nie minęła pierwsza minuta, oni już nie mają pierwszej wieży, spoko. Dlaczego Miya jest wiecznie niewidzialna? Bo ma ulta fajnego, który daje niewidzialność na 40 godzin i może uciec gdzie chce. Weźmiemy drugą wieżę, o ile SS nam nie przeszkodzi, a przeszkodzi nam troszeczkę, no dobra, nas to nie boli. Powinniśmy wziąć Gold Craba, uwaga, Aldous nas, leci w nas Aldous. Pomóż mi, jakby co, bo Aldous się we mnie nie chce wbijać, czyli mają w miarę dobrego Aldousa. Wziąłbym Gold Craba, ale Aldous się za chwilkę znowu w nas będzie wbijał. No, mają dobrego Aldousa. Nie boi się używać ulta. Aldous, to spoko. To jest naprawdę spoko. No i będę się troszeczkę obawiał tego Aldousa, aczkolwiek myślę, że powinniśmy sobie z nim poradzić jakoś.
One shot, one kill.
Dobra, weźmy Gold Craba, oczywiście, bo Aldous nie ma ulta, ma, dobra. Jak się w nas bije, no to go zabijemy po prostu. Mam taką nadzieję, bo już mamy wszystko.
I can hit you and let you die in a mile away.
Zapytacie się, Soulson, jakim buildem grasz? Gram takim buildem, DPS Jungling aktualnie. Oczywiście to jest z top 1 build, czy tam top 2, czy tam jakiś inny top. Oczywiście Franco Hook 400 km. Jest to jakiś build z topki. Na pewno z top 3 jakiś jeden jest to build. No my się farmimy, bo jesteśmy Miyą i na razie nie robimy żadnych obrażeń, nie mamy wystarczająco dobrego ekwipunku, żeby jakkolwiek działać. No ale będziemy tutaj sobie puszować na spokojnie. Aldous nas leci, okej. Okej, jakoś nas to nie boli.
I can handle that.
The enemy has slain the turtle.
I co? I co ty robisz? I co? I uciekasz. Zostawisz tak swoich kumpli, co?
I can hit you and let you die in a mile away.
Głupcze. No okej, ja Aldous nie żyje.
You have slain an enemy.
To jest właśnie Miya. Miya, Miya, a teraz Franco też nie żyje.
Where do you think you're going?
Wow, albo żyje. Okej, zabijmy tutaj.
Has been slain. You have slain an enemy.
Okej, i czy nas zabije Hanzo?
Ally has been slain.
Hayabusa w sensie.
One shot, one kill.
Ale żyjemy jeszcze. To jest niesamowite w ogóle.
Killing spree.
Dobrze, widzicie? Miya fucking nap. Okej. Spoko, Arrival na bazę.
I can handle that.
Nie wiem, czy zdążymy. Uwaga. Nie zdążyliśmy.
Shut down.
No zabrakło nam dosłownie chwilki. Gdybym użył od razu Arrivala, to byśmy zdążyli, ale nie zdążyliśmy. No trudno. Trudno się mówi. Umiera się raz. Jesteśmy nobami, tak nam napisał Gaz. Bo on ma taki nick Gaz. Nie, nie, tak naprawdę nie ma takiego nicka, to był żart.
Your team destroyed a turret.
Dobra. <laughs> To był najgłupszy żart w ogóle, jaki wymyśliłem. No Aldous mnie irytuje, bo on cały czas ma tego ulta włączonego i nigdy nie wiem, kiedy się we mnie wbije.
Your team destroyed a turret.
Idziemy na topa farmić, bo na bocie już wzięliśmy im dwie wieże.
Slain. An ally has been destroyed.
Aldous jest na bocie, nie może użyć naszego dżunglowego przejścia w inne miejsce.
Watch your back.
No ale to jest spoko, bo my sobie przynajmniej weźmiemy Gold Craba. Bo już mamy fajne obrażenia, fajny attack speed, mamy już naprawdę fajnie możemy działać.
Where do you think you're going?
O ile Aldous się w nas nie wbije, jak się w nas wbije, no to po prostu go zabijemy. Myślę, że sobie z nim powinniśmy poradzić. Chociaż mogło być problemem, bo Aldous jednak, jak widzieliście w pierwszym odcinku, który nagrałem 40-minutowym,
I can hit you and let you die in a mile away.
An ally has been slain.
czy coś takiego, jest dobrą postacią. I mogą być problemy, aczkolwiek gramy Miyą i wiemy, jak
Turtle resurrecting soon.
Where do you think you're going?
grać Miyą, więc powinniśmy sobie z nim poradzić. Okej.
You have been slain.
Ale dostaliśmy.
Our turret has been destroyed.
Po prostu nie mogliśmy w niego trafić, a nie zdążyliśmy też gdziekolwiek odejść. Co się dzieje na midzie? Na midzie się źle dzieje, bo umiera sobie nasz Johnson.
Ally has been
No i wieża nie fokusuje lokomotywy, fokusuje lokomotywę, ale nasza wieża ma dosłownie ile? 20 HP? Coś takiego. Akai tutaj się z nimi bije cały czas, mają Estesa, który ich healuje. Na topie niestety Hayabusa cały czas puszuje, bo sobie z nim nie poradziliśmy, a to źle, powinniśmy sobie z nim poradzić.
Our turret has been destroyed.
No cóż, farmimy się dalej, bo skoro nie jesteśmy sobie w stanie poradzić z Hayabusą, no to musimy się farmić. Bo to oznacza tylko to, że jesteśmy za słabi jeszcze, żeby cokolwiek robić.
Tego Aldousa się boję w sumie chyba najbardziej, bo Aldous się wydaje, jakby ogarniał i to tak dobrze ogarniał.
You can't run from my arrow.
No Harley będzie chciał nam tu ukraść pewnie. Więc nie pozwólmy mu. Świetnie, już tam próbował użyć swojego miniguna, żeby to zdobyć.
Watch your back.
My potrzebujemy więcej farmy. My potrzebujemy więcej farmy, bo Miya nie może być słabą postacią na tym trybie. Nie ma opcji. Powinniśmy grać też z drużyną. Myślę, że to jest kwestia po prostu złapania ich w jakimkolwiek miejscu. Niech oni tylko sfokusują się na kimkolwiek. Na przykład na tej typiarce.
I can hit you and let you die in a mile away.
I tutaj już nie powinno im się udać przeżyć, chociaż fokusujemy Franco, który jest tankowaty w cholerę, no ale spoko. Teraz weźmiemy sobie mida.
Where do you think you're going?
Aldous jest na bocie, nie wiem dlaczego. On sobie wstakuje, ale my jesteśmy tu w piątkę, więc jeżeli Aldous zaraz się w nas nie wbije, w sensie, że nie wróci na mida, to straci dwie wieże,
Destroyed a turret.
Watch your back.
o ile nie Nexusa, bo widzę, że tam Hayabusa jest też na topie. A to może być dla nich koniec, jeżeli się nikt z nich nie wróci. Atakujemy dalej. Dawajcie. Atakujemy, atakujemy.
You can't run from my arrow.
Come on. Come on, bijemy to. Ajajaj, szkoda, że mi nikt nie pomógł. No dobra, uciekajmy teraz chociaż. Zostawię was na pastwę losu, ale
Ally has been
skoczę bota wydefować. Aldous się nie wbija w nas, tylko w kogoś tam w Nanę na topie, spoko. Okej, i oj, oj.
One shot, one kill.
No dobra, tutaj jednak sobie umrzemy. Franco jest zbyt szybki po prostu. No ale ciekawą opcją jest to, że drugą umiejętność Mii stunuje za każdym razem na dosłownie chwilkę.
destroyed.
Chyba co sekundę na jakieś 10 setnych, czy coś takiego. Tak zakładam.
Our turret is under attack.
Ja nie wiem, czy tutaj coś pisze. Tak.
Our turret is under attack.
Miya... Może ja sobie to sam przeczytam, bo tak mi będzie łatwiej przetłumaczyć. Miya shot bar. Each hit deals the arrows slow the enemy, freezing them for seconds on the
I can hit you and let you die in a mile away.
1/3, tak? Z tego co zrozumiałem? Dobrze zrozumiałem? Na 1/3 sekundy? Stunuje? Coś takiego chyba. Dobra, idziemy na... Hayabusa tu jest, kurde. Ale my już mamy fajne obrażenia. Musimy bronić mida.
An ally has been
Wow, ten, co jaki wielki jest. No, musimy bronić mida, bo jesteśmy 3 na 5, sorki. Jesteśmy 3 na 5.
One shot, one kill.
An ally has been slain. Shut down. Our turret is under attack.
Okej, zabijemy go, czy nie? Boję się, że on może uciec. Okej, nie uciekł, ale czy nas zabiją? Nie zabiją nas chyba. Nie mają obrażeń takich. Powinni mi się dać wyhealować, a nie zabierać mi farmę. No ale spoko, Johnson się gdzieś tam im na plecy wbił. Nie wnikam. Johnson jest tankowaty, więc może to przeżyje.
Where do you think you're going?
A my tutaj spróbujemy zabić Aldousa. Świetnie. Zadajemy masę obrażeń już w ogóle, więc to jest też ekstra. O ile zestunują na chwilkę go dokładnie, to jesteśmy w stanie ich zabić. I to może być koniec, bo... Dlaczego?
One kill.
Bo mamy dużo potworków, dużo minionków, a oni nie mają za bardzo możliwości zatrzymania nas.
Your team destroyed a turret.
Okej? Tak, to jest albo to nie jest koniec, o ile mnie zabiją. Ratujcie mnie, halo, Johnson. Miałeś full HP, miałeś połowę HP, przecież byś mnie uratował i byśmy wygrali to. Już drugi raz, już jest drugi raz taka opcja, że oni mają dosłownie troszeczkę życia, ich Nexus i żyją. I żyją, no tak jest niestety. Zapytacie się teraz pewnie, dlaczego Miya jest OP na tym trybie? Już wam mówię, dlaczego Miya jest OP na tym trybie, bo ma stun, jest niewidzialna na 6 sekund i jej druga umiejętność stunuje przeciwników. Co chwilę, na chwilę. Co chwilę, na chwilę stunuje przeciwników. Więc elo, pozdro. Patrzcie, i teraz jestem raz, 2, 3, 6, 8, 10, 50 sekund niewidoczny. No i dopiero teraz staje się widoczny. Niestety Nana sobie umrze chyba. Co ten Franco szalony. Nawet się nie będziemy z nimi bić, bo i tak nie jesteśmy w stanie ich zabić. Powinniśmy skoczyć na bota, ale Aldous się w nas bije.
Where do you think you're going?
Oni tutaj będą robić, Hayabusa sobie będzie robić tego. Bafika pewnie. Okej, to my sobie go weźmiemy. O. Myślałem, że przyszedł tutaj. Wycofaj się, bo we mnie leci... Okej, bijemy teraz ich.
Watch your back.
No bijcie ich, dalej. Nie bójcie się. Śmiało, śmiało w nich.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Za mną jest Hayabusa, nikt mi nie pomógł, nikt mnie nie bronił od tyłu.
Kill.
A ja byłem skupiony też, żeby bić jak najwięcej obrażeń w nich ogólnie, a nie żeby przeżyć, bo mógłbym przeżyć, ale no, wyszło jak wyszło. Gdybym miał kto mnie obronić, to pewnie byśmy wygrali, albo gdyby Hayabusa nie było na plecach, byłby z przodu. Ale niestety Hayabusa był na plecach, Nana powinna się cofnąć i Johnson też powinien już się wycofać, bo chociaż jest nieśmiertelny, no to jednak w trójkę go w końcu zabiją chyba. Jak tam buildy wyglądają? Całkiem spoko. Jestem ciekaw, ile zadamy obrażeń w tej grze. Bo wydaje mi się, że powinniśmy mieć jedne z większych obrażeń w grze, no ale głowy sobie uciąć nie dam. Weźmiemy dżunglę i weźmiemy na topie farmę. W sensie, że tutaj buffa sobie weźmiemy, buffa.
Where do you think you're going?
O ile nam go nie ukradnie Akai.
Ekstra i pójdziemy na topa po farmę, bo jeszcze nie mamy full builda, a na full buildzie dopiero będziemy działać zajebiste obrażenia. Troszeczkę się boję o
You can't run from my arrow.
Aldousa, bo jak widzieliście, zadał nam masę obrażeń i zabił nas praktycznie jednym strzałem. Właśnie w nas leci jeszcze raz. No, jest immu jest.
Our turret is under attack.
Chociaż patrzcie na to.
You have been slain.
Myślę, że gdyby przytrzymać... Tak, myślę, że kolejnym... Że przy następnym takim wlocie, kiedy nas wleci Aldous, jesteśmy w stanie przeżyć, o ile będzie miał okazję. Tak, będzie miał okazję raczej, co? Tak, na spokojnie będzie miał okazję, ale myślę, że jestem w stanie przeżyć, bo jest taka rada na Aldousa właśnie, żeby jak on w was wlatuje, to jest, może dam wam taki protip, jeżeli gracie Miyą i macie Aldousa w przeciwnym teamie, to jak on w was wlatuje, użyjcie ulta, jak jest blisko was już, w sensie, że zanim was wleci, użyjcie ulta, odbiegnijcie kawałek i poczekajcie, co zrobi.
An ally has been slain.
Jeżeli użyje tej swojej tarczy od razu, żeby biec gdzieś blisko was, skoczmy gdzieś tam pomóc mojej drużynie.
Where do you think you're going?
Jeżeli użyję tej tarczy, żeby być gdzieś blisko was.
You can't run from my arrow.
Okej, spróbujmy tutaj ich zabić. Nie, Franco jest nieśmiertelny w ogóle, dobra, więc ja się wycofam. I jeżeli Aldous użyje tej tarczy, żeby być szybciej gdzieś blisko was czy coś takiego, to wtedy wy go zabijacie. Czekacie, aż ta tarcza zniknie i go zabijacie. No jeżeli nie uniknie, to polecam uciekać.
One shot, one kill.
Nie wiem, czy byście sobie dali radę, ale polecam uciekać. Harley, chodź na mida, a nie bierz bota teraz, nie bierz farmy, głupcze, bo to jest Franco, któremu nic nie robię kompletnie.
Watch your back.
Oj, oj, oj.
Our turret has been destroyed.
Is under attack.
No i widzicie, 6 sekund jestem niewidoczny. Okej, teraz zabijemy Franco i zabijemy od razu Estesa. Jezu, jakie one są nieśmiertelne przecież.
You have slain an enemy.
Okej, jeszcze żyjemy, więc jest spoko. Aldous też nie powinien przeżyć, bo jesteśmy my.
Where do you think you're going?
Okej, i Nana, no nas dodała ładne obrażenia. No i Aldous nie żyje. Hayabusa tam jest na topie, a my już mamy... O, i ten stun świetnie. Mamy już ulta, więc też spoko. Odpuszujmy tutaj. I weźmy Lorda.
From my arrow.
Możemy wziąć Lorda, niech ktoś pójdzie odpuszować topa. Niech ktoś pójdzie odpuszować topa, ja wezmę Lorda na szybkości, bo jestem w stanie go sam zrobić solo.
One shot, one kill.
Więc raz, dwa go tutaj wezmę nam po prostu. Dosłownie chwila, chyba że się Hayabusa w nas bije, no to będzie wtedy walka o Lorda, o właśnie.
I can hit you and let you die in a mile away.
No ale Hayabusa nie żyje już chyba, co? Czy żyje? Żyje, dobra, ale weźmiemy Lorda, jeżeli się nas kolejny raz wbije. Fajnie było, gdyby Akai na przykład zamiast nam pomagać, poszedł tutaj, gdzieś, w tamtą stronę. Bo też nie chciałbym stracić tego Lorda po prostu. <clears throat> Dobrze, weźmiemy sobie jeszcze Gold Craba i cofniemy się na bazę po manę.
Okej, cofamy się po bazę na manę.
One kill.
O ile w nas się nie wbije Aldous oczywiście. A nie wbił się. I fajnie by było, gdybyśmy teraz poszli na przykład w piątkę z Lordem. Jeżeli byśmy poszli w piątkę z Lordem, a to chyba planujemy, bo wygląda, jakbyśmy mieli, gdyby... Tylko ważne, żeby Johnson się nie wbił, bo jeżeli się wbije, jeżeli oni teraz się biją, a biją się, zabili, świetnie. Więc to jest chyba GG już dla nich, co? Tak mi się wydaje, że to jest GG dla nich. Jest 5 plus Lord na 3. Nie powinni być w stanie nas zabić. Ani w jakikolwiek sposób wydefować tego. No, i to jest GG, więc jeżeli nie wiecie, dlaczego Miya jest OP, właśnie mieliście dowody. I to jest właśnie dosyć długi odcinek. Nie sądziłem, że ten odcinek będzie miał aż 20 minut. No ale mniejsza większość, w każdym razie epic comeback, comeback from a deficit of 10 to win to match, the match. Więc spoko. To jeszcze sprawdzimy obrażenia, jakie zadaliśmy, bo jestem ciekaw. Na detale tego meczu. Zadaliśmy 90 tysięcy obrażeń, czyli najwięcej, prawie tyle ile Selena. No, na równi z Seleną. Nie myślałem, że Selena aż takie obrażenia zadała. No dobra. W każdym razie ja się z wami żegnam. W tym odcinku to by było na tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć. We will be in touch.